Słuchajcie, dokopałem się do pewnej informacji, która jest niesamowicie ważna i może rzucić światło na pontyfikat papieża Leona czternastego. Czy będzie to skręt na lewo, czy skręt na prawo. Jest jedna decyzja, przed którą stoi papież Leon czternasty, a ta decyzja jest kluczowa, jeżeli chodzi o przyszłość Kościoła i jego teologię. Jeśli chcecie dowiedzieć się, o jaką decyzję chodzi, zostańcie ze mną, bo w tym odcinku weźmiemy pod lupę pierwsze sto dni pontyfikatu papieża Leona czternastego. Czy to faktycznie początek nowej ery w Kościele, czy może po prostu kontynuacja pontyfikatu papieża Franciszka, taki Franciszek dwa zero. I jeszcze ta decyzja, przed którą stoi pontyfikat i sam Leon czternasty. Od tej decyzji nie ucieknie, będzie musiał papież w końcu tą decyzję podjąć i ta decyzja rzuci światło na postawę, na poglądy, na intencje papieża Leona czternastego. Będzie jakby kluczem do tego pontyfikatu. Powie nam, w jakim kierunku pójdzie Kościół katolicki i jego teologia. Zapraszam serdecznie do oglądania kolejnego odcinka na kanale Trudno być katolikiem.